Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie w nieco innej scenerii, takiej mm, sielsko-wioskowej. I bardzo dobrze, przecież ileż możecie na tych moich tłach wytrzymywać te moje nagrania. Więc od czasu do czasu będą, będą zmiany w tle. Dzisiejsze, to co dzisiaj Wam przeczytam, jest skierowane głównie do jednego odbiorcy, ale być może skorzystają z nich szersze kręgi moich, moich kochanych słuchaczy. Kilka słów wprowadzeniem tego tekstu, który za chwilkę przeczytam. Miałem dzisiaj telefon od mojego kolegi, który niedawno temu przeszedł na żywienie optymalne. Przeszedł bardzo skrupulatnie, bardzo dokładnie, z kalkulatorem w ręce, z Fitatu w ręce i jeszcze z innym, chyba nawet nie Fitatu, tam jest inne oprogramowanie, które sobie sam, sam za, zaprojektował, sam wdrożył i sam sobie to sprawdza. Zatelefonował dzisiaj do mnie i mówi: Sławek, słuchaj, mam problemy, bo coś się dzieje z moją wątrobą. Obudził mnie dzisiaj wielki ból, byłem wystraszony, spanikowany, zastan- spanikowany, zastanawiałem się, czy nie wezwać pogotowia. Słuchajcie, ja nie jestem lekarzem, ja na pewnych rzeczach się nie znam, ale mm, przypomniałem sobie podczas tej rozmowy, jak było ze mną kilka lat temu, gdy miałem taki okres stosowania bardzo dokładnego żywienia optymalnego. Potem to oczywiście zaniedbałem, poszło to troszkę, wiecie, tak lekko do lamusa, ale mm, kilka lat temu miałem taki czas, gdzie stosowałem bardzo dokładnie żywienie. <clears throat> I pamiętam, jak spotkało mnie coś podobnego jak mojego kolegę. Ja wtedy akurat przeleżałem dwa dni, nie wychodząc do swoich codziennych zajęć, przeleżałem dwa dni. Brałem po dwie tabletki dwa czy trzy razy dziennie nospy, czyli leku rozkurczowego, i, było, i dzięki temu pozbyłem się piasku i kamieni z woreczka żółciowego. Potem już to więcej nie wróciło. Oczywiście nieraz zdarza mi się, że jak przesadzę z imprezami rodzinnymi, nie, nie, nie mówię o alkoholu, żebyście sobie tam nie myśleli, alkoholu generalnie nie lubię. Jak przesadzę z pewnymi rzeczami, to czuję jakiś tam ucisk gdzieś tutaj pod, pod żebrami, ale to wiem, że po prostu zawaliłem i włożyłem do ust nie to, co, nie to, co powinienem. Obiecałem temu mojemu koledze, że znajdę fragment <clears throat> i przeczytam to, co pan doktor na ten temat takich ewentualnych dolegliwości napisał, zanim, zanim ktoś spanikuje. Może się akurat wam to, wam to przydać.
W pierwszych paru dniach diety mogą wystąpić pewne dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, to znaczy bóle. Bez żadnego leczenia powinny ustąpić po jeden, dwóch dniach. Jeśli nie ustąpią, trzeba szukać innej przyczyny. Może nią być zarobaczenie. Trzeba zrobić badanie w tym kierunku. Najczęściej przyczyną są lamblie lub glisty. Trzeba podjąć odpowiednią kurację i wytruć je. To jest jedna rzecz, którą pan doktor tutaj mówi. Gdyby się pojawiło coś przy początku stosowania żywienia optymalnego. I następna sprawa. U osób chorych na kamienie żółciowe mogą pojawić się bóle w okolicach wątroby. Dieta powoduje powolne rozpuszczanie się kamieni żółciowych, które, gdy się zmniejszą, mogą zablokować przewody żółciowe i spowodować bóle wątroby czy trzustki. Należy wtedy zjadać mniejsze porcje pożywienia, a częściej nie będzie wtedy silnych bodźców wymuszających skurcze woreczka żółciowego. Takie objawy mogą się pojawić, przepraszam, takie objawy mogą się powtarzać do czasu wydalenia kamieni z woreczka, co jest równoznaczne z wyleczeniem z kamicy. Gdy zmniejszony kamień trafi do przewodu żółciowego, może spowodować atak bólów. Nie należy wtedy wpadać w panikę, lecz przyjąć leki rozkurczowe i przeciwbólowe i położyć się do łóżka. Przewód żółciowy się rozluźni, kamień przedostanie się do dwunastnicy i zostanie wydalony. Oprócz bólu pierwszymi objawami zatkania dróg żółciowych przez kamień jest ciemny mocz i jasny stolec. Na wiele tysięcy osób leczonych przeze mnie wystąpił tylko jeden znany mi przypadek, że kamień z przewodu żółciowego musiał być usunięty chirurgicznie. Tak, nie wiem, czy słyszycie te piłowania gdzieś tam w tle za mną, ale to wieś po prostu żyje. Tu, gdzie ja mieszkam, wszystko tętni życiem. Jeszcze... Mogę Wam jeszcze przeczytać, gdyby się coś jeszcze pojawiło po rozpoczęciu żywienia optymalnego, coś niepokojącego. Jest tutaj taka uwaga pana doktora. Szybka i nagła poprawa odżywiania mózgu, jaka pojawia się na skutek żywienia optymalnego, może spowodować znaczny i nagły spadek ciśnienia tętniczego krwi, do którego organizm nie jest jeszcze przystosowany. Może wówczas wystąpić osłabienie i zawroty głowy. Jest to stan przejściowy. Zapobiegawczo można wtedy wypić kawę czy kieliszek koniaku. Nie, zmniej, nie zmieniać szybko pozycji z leżącej na siedzącą lub stojącą, by nie powodować szybkiego odpływu krwi z mózgu do... Krwi z mózgu, tak. Dolegliwości te ustępują samoistnie dość szybko. I słuchajcie, to ja Wam przeczytałem tylko kilka z uwag pana doktora odnośnie tego, co mogłoby się tam odstukać, no akurat malowane, przydarzyć. Ja Wam to czytam, to jest strona dwadzieścia pięć Książka kucharska, o, zobaczcie, książka kucharska, której autorem jest pan doktor Jan Kwaśniewski, ale i nie tylko. Dok- autorem tej książki jest i przepisów tutaj jest syn pana doktora, żona doktora i synowa pana doktora. Także cała rodzina była zaangażowana w napisanie, w przeliczenie, w przetestowanie wszystkich tych przepisów, które tutaj w książce są zawarte. A na samym początku jest wprowadzenie do żywienia optymalnego i są uwagi na stronie dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery i dwadzieścia trzy odnośnie tego, co mogłoby się przydarzyć podczas początkowego rozpoczęcia stosowania żywienia. To jest wszystko tutaj napisane. I skąd i dlaczego to się bierze. I że, i że pragnę też wytłumaczyć, że nie jest to spowodowane, te rzeczy, które się mogą przydarzyć, nie są spowodowane żywieniem optymalnym. One się ujawniają podczas żywienia optymalnego, dlatego że organizm na-, zaczyna się kalibrować, korygować, zaczyna wracać do prawidłowego funkcjonowania i to przestawienie czasem no, jest takie troszeczkę, <laughs> takie troszeczkę mało komfortowe. Jeszcze Wam chyba przeczytam jedną rzecz. O, niezbyt przyjemnym objawem, bo to może wielu osób może to dotyczyć i mam przyjaciela, który, który kiedyś trafił na ten jeden element i to był element, który spowodował, że on zaprzestał żywienia optymalnego. Wszystko było wspaniale, wszystko było cudownie, ale z tego jednego elementu, który teraz Wam przeczytam, on zaprzestał, bo był, jest do tej pory, jest nauczycielem i nie mógł sobie pozwolić na, na dłuż, przez dłuższy czas, żeby to, co się z nim wydarzyło, dalej trwało. Posłuchajcie. To jest w punkcie piątym na stronie dwadzieścia cztery. Niezbyt przyjemnym objawem, który może wystąpić w pierwszym okresie, jest pojawienie się cuchnącego oddechu. Pojawia się on najczęściej u ludzi, którzy po przejściu na dietę szybko chudną i, o, i u tych, którzy pracują lub mieszkają w zatrutym środowisku. Dzieje się tak dlatego, że trucizny rozpuszczalne w tłuszczach i w nich zablokowane zostają sukcesywnie wydalane i one powodują nieprzyjemny zapach. Po, pier- po pewnym czasie minie on. Jeśli nieprzyjemny zapach z ust występował przed podjęciem diety i był spowodowany gniciem treści pokarmowych w jelitach połączonym z oddawaniem cuchnących wiatrów, to objawy te po podjęciu diety ustępują. Nie ma gnicia w jelitach, bo nie ma co gnić, a więc i objawów takich nie ma. No, u mojego przyjaciela akurat trwał ten oddech, trwał dosyć długo i on, tak jak powiedziałem, zrezygnował z tego powodu z żywienia optymalnego, więc z powodu oddechu niezbyt przyjemnego spowodował z wszelkich dobrodziejstw, jakie niesie żywienie optymalne. Ile tego mamy nagrania? osiem. Dobrze, czyli jeszcze, jeszcze jedna bardzo fajna, ciekawa, ciekawa rzecz, o której chciałem Wam Znaczy ten temat jeszcze chcę ugryźć, dlatego że pod ostatnim moim filmem pojawiły się tam w komentarzach. O dziwo, nie usunąłem ani jednego komentarza pod ostatnim filmem i przedostatnim. Ani sztuki, nie było co usuwać, nic wrednego, nic takiego dziwnego nie było, z czego bardzo się cieszę. I, ale pojawiły się takie wpisy, żebym nie wprowadzał fermentu tak generalnie między ketogeników a żywiących się optymalnie. Już jakieś tam różnicowanie. Słuchajcie, ja przez siedem miesięcy byłem w ketozie. Z powodu mojej takiej, wydawało mi się, że ta ketoza wyleczy mnie z tej mojej przypadłości. Nie wyleczyła. Przez pierwszy miesiąc, dwa było całkiem nieźle, nawet bardzo dobrze, czułem się świetnie. Ale potem pojawiła się jakaś dziwna taka huśtawka związana z niedocukrzeniem. Mój organizm jakoś nie radził sobie może z przerzucaniem tych, tych białek na transferowanie ich na cukry. Nie wiem, coś było nie tak i, i poszedłem po rozum do głowy, zacząłem znowu czytać, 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 dowiadywać się i zaprzestałem tej nieszczęsnej procedury ketogenicznej. Chociaż pan doktor pisał o ketozie, zanim ketogenicy pojawili się na świecie, niektórzy nawet, niektórych jeszcze, jeszcze nie było tych wielkich, znanych obecnie z internetów. Pan doktor dokładnie opisał, skąd się bierze ketoza, jakie są za, jakie, są, jakie jest przeciw. Podał, że przy pewnych nowotworach ketoza jest wskazana przez kilka miesięcy. Oczywiście pod kontrolą. Jak najbardziej, ale nie przez całe życie. Nie na tym to powie-, nie na tym to polega. I chcę Wam przeczytać o ketozie, o ciałach ketonowych. Mamy dziesięć, powinienem się zmieścić w tym przydzielonym czasie. No to co, lecimy z tą ketozą? Jak ktoś dotrwał do tego momentu, to, no to już nie przynudzam, tylko czytamy. Przy niedostatku, to jest punkt, strona dwadzieścia trzy, pokazywana Wam wcześniej książka. I to jest trzeci punkt. Przy niedostatku związków fosforowych dla mózgu i serca organizm wytwarza dla tych narządów, narządów tak zwane ciała ketonowe, które są lepszym paliwem od kwasów tłuszczowych. Paliwem jest wzięte w cudzysłów. Dzieje się tak przy głodówce, często w cukrzycy. Ciała ketonowe pojawiają się po szóstym dniu głodówki i utrzymują się różnie długo. Cukrzycy mogą... Cuk, Ciała ketonowe pojawiają się po szóstym dniu głodówki i utrzymują się równie długo. W cukrzycy mogą pojawiać się okresowo, ponieważ w cukrzycy gospodarka energetyczna jest szczególnie upośledzona, co zmusza organizm do wytwarzania ciał ketonowych jako paliw, w cudzysłów wzięte, nie jako zastępczych. Czyli te ciała ketonowe są niejako zastępczymi paliwami zamiast kwasów, wolnych kwasów tłuszczowych, tych W K T. I pan doktor dalej pisze, nie są one jednak objawem chorobowym, powstają w wątrobie.
I dalej. Ciała ketonowe występują, czyli wątroba musi ostro pracować, żeby je wytworzyć, a potem jeżeli my je wydalamy na zewnątrz w formie wysikiwania porannego czy wieczornego, no to jaki sens zmuszać wątrobę do pracy, żeby robiła coś, co będzie za chwilkę wysikane? Bez sensu, prawda? To tak jak wy chodzilibyście do pracy, zarabialibyście pieniądze, a potem te pieniądze wieczorem wyrzucalibyście. No tak robimy, nie? Idziemy, idziemy, kupujemy alkohol, wydajemy na, na bzdury albo gubimy je po prostu, nie? No to tak nasz organizm się zachowuje. Wydala na niepotrzebne rzeczy, czyli traci bezpowrotnie. Czytam dalej. Ciała ketonowe występują też czasem u ludzi w pierwszym okresie po przejściu na dietę bogatotłuszczową. Ale w tym przypadku, według współczesnej wiedzy bio, biochemicznej, nie mają one żadnego znaczenia patologicznego. Czyli jest ok. Nic się tutaj nie dzieje okresowo przy przejściu na jakiś czas. Są one formą zastępczą za wolne kwasy tłuszczowe i tam za chwilkę będziecie wiedzieć, dla kogo one są, to znaczy dla jakich narządów one są przeznaczone, po co one są. Żywienie optymalne jest żywieniem bogatotłuszczowym. Często podejmują je ludzie, którzy przedtem tłuszczów prawie, nie, prawie w ogóle nie jedli. Przy radykalnej zmianie metabolizmu, którą wymusza radykalna zmiana diety, organizm musi zużyć dużo białka i energii na to, by we wszystkich komórkach zainstalować nowe ciągi technologiczne, w cudzysłów wzięte ciągi technologiczne, do spalania tłuszczów, a usunąć, przetworzyć na, na węglowodany i spalić enzymy zbędne. A takimi stają się enzymy potrzebne uprzednio do spalania węglowodanów. I dalej. Ciała ketonowe są wydalane z moczem, gdyż możliwość ich spalenia przez mózg i serce w organizmie, gdyż możliwości ich spalenia przez mózg i serce w organizmie. Ciała ketonowe są wydalane z moczem, gdyż możliwości ich spalenia przez mózg i serce w... są ograniczone. Przepraszam. Chyba za mocno mi tu grzeje i ślepnę po prostu, nie wiem. Jeszcze raz to zdanie czytam. Ciała ketonowe są wydalane z moczem, gdyż możliwości ich spalania przez mózg i serce są ograniczone. Czyli mózg i serce może tylko spalić je w ograniczonej ilości. Więcej ich nie spali niż to, niż to, co potrzebują i jest ich wtedy nadmiar, bo wątroba produkuje je jak wściekła i są potem z moczem wydalane. I teraz dalej. Poziom ciał ketonowych w moczu oznaczany jest krzyżykami. Wiecie, to są te paski, na przykład ketodiastik, nie te szwajcarskie z apteki za siedemnaście złotych. W moczu oznaczony jest krzyżykami. Od jednego krzyżyka przy małym ich wydalaniu do czterech przy dużym. I dalej. Wydalanie ciał ketonowych z moczem szybko likwiduje niewielkie zwiększenie spożycia węglowodanów, czyli zwiększamy odrobinę węglowodanów pięć, dziesięć, piętnaście gramów na dobę i one już znikają. I dalej. Nie należy więc całkowicie wykluczać węglowodanów z diety, jak się to często czasem zdarza. Około pięćdziesiąt gramów węglowodanów na dobę, ściślej zero przecinek osiem grama na kilogram wagi ciała należnej, Jest potrzebne organizmowi i na ogół wystarcza. Na ogół. Są pewne odchyłki, ale to... I na ogół wystarcza, aby ciała ketonowe nie były z moczem wydalane, czyli nie było bezsensownej pracy wątroby. I dalej. Przy dalszym stosowaniu żywienia optymalnego, to jest po dziesięciu do czternastu dniach u osób młodszych i po trzech do ośmiu tygodniach u starszych, ciała ketonowe we krwi i moczu już się nie pojawiają, dlatego że organizm potrafi już dostarczać dobrą energię do mózgu i serca oraz innych ważnych tkanek. Czyli jest to forma, te ciała ketonowe są formą przejściową, bo organizm jeszcze nie potrafi dostarczyć odpowiedniej ilości A T P do mózgu i do serca. I one zastępują wolne kwasy tłuszczowe. I teraz w momencie, jak organizm się już przystosuje, będzie wątroba produkowała A T P i te jedenaście pochodnych innych tych wysokofosforowych związków energetycznych, te ciała są już zbędne ketonowe i organizm już ich nie produkuje, bo już jest prawdziwe paliwo, to, które miało być docelowo. Rozumiecie? Czyli jak organizm czeka na coś, co jest dla niego najlepsze, czyli A T P dla mózgu i dla serca, jeszcze dla paru jeszcze innych bardzo ważnych narządów, to, to jest bardzo potrzebne, a tego nie ma, to wytwarza formę zastępczą, coś, co nie jest jeszcze tym najlepszym A T P, tylko są to właśnie te nieszczęsne ciała ketonowe, którzy bracia ketogenicy myślą, że one są docelowe i to jest najlepsze, jak organizm tego się napierniczy, naprodukuje i tym mózg zasili i serce. No to, to otóż, moi drodzy, kochani bracia ketogenicy, nie. Istnieje coś jeszcze lepszego niż ketoza. Więc nie tylko ketoza, ale ketoza jako forma przejściowa przy okazji jak najbardziej może być. Przy chorobach nowotworowych tego nowotwora, tak jak pan doktor pisał, dobrze by było zagłodzić, nie dać mu jeść, a on żywi się głównie cukrem. Mówię to, co wyczytałem. Nic tu od siebie wielkiego, chyba że coś przekręciłem, to skorygujcie tam w komentarzach, jak, jeżeli komuś tam coś nie odpowiada, albo ja się gdzieś machnąłem. Bo przecież mogę się machnąć, kto mi zabroni. Staram się najlepiej jak potrafię, ale nie zawsze to wychodzi. Jeszcze raz Wam przeczytam to zdanie, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Przy dalszym stosowaniu żywienia optymalnego, to jest po dziesięciu do czternastu dniach u osób młodszych i po, ośmiu, po trzech do ośmiu tygodniach u starszych, ciała ketonowe we krwi i moczu już się nie pojawiają, dlatego że organizm potrafi już dostarczać dobrą energię do mózgu i serca oraz innych ważnych tkanek. Ciała ketonowe przestają być potrzebne, więc wątroba zaprzestaje ich wytwarzania. I tym sympatycznym akcentem na łonie natury kończę dzisiejsze nagranie. Dla Was wszystkich serdeczne pozdrowienia z pięknej polskiej wsi. O, jeszcze coś leci. Dobra, życzę Wam jeszcze raz wielkie... No, no, no odzywa się, może słychać. Jeszcze raz dużo dobrego. Pozdrawiam.